Od kwietnia na terenie Tczewa obowiązują strefy płatnego parkowania. Po miesiącu obowiązywania stref, na podstawie między innymi wniosków mieszkańców, przeanalizowaniu danych dostarczonych przez firmę obsługującą system, ratusz zaproponował wprowadzenie korekt w obowiązujących do tej pory uchwałach.
Najpoważniejsza zmiana to będzie rozszerzenie zakresu abonamentu na cały obszar płatnego parkowania na Starym Mieście. To, co jest ważne dla mieszkańców, nie ma zmiany taryfy, stawki, chociaż wiem, że takie głosy gdzieś tam się pojawiały, absolutnie nie, nie braliśmy tego pod uwagę, ponieważ to wynika z faktu, że przychód z tych miejsc parkingowych jest przychodem zadowalającym dla firmy operatorskiej. W tej chwili będziemy przyjmować wnioski od mieszkańców na temat ewentualnych zmian, czyli na przykład włączenia kolejnych ulic do płatnego parkowania i ten temat by się pojawił na sesji Rady w miesiącu sierpniu, czyli już po wakacjach. Przypomnę, co prawda to już było, ale w tej chwili zostało to wyraźnie jakby podkreślone, że jeżeli ktoś wykupi bilet na przykład na Starym Mieście i nie wykorzysta pełnego czasu, może ten pozostały czas wykorzystać na przykład na Suchstrzygach. Także bilet obowiązuje na terenie całego systemu płatnego parkowania z wyjątkiem parkingu przy dworcu, bo tam jest inna taryfa. Została też w uchwale doprecyzowana kwestia pierwszych dziesięciu minut, ponieważ mamy dwie uchwały. To wynika z faktu, że są parkingi położone na terenach pasów drogowych, ale również parkingi poza pasami drogowymi. To są troszeczkę inne regulacje prawne, stąd były dwie uchwały i niestety zdarzyło się tak, że w jednej uchwale się mówiło o pierwszych dziesięciu minutach, w drugiej, że pasażer musi niezwłocznie pobrać kwitek parkingowy. W tej chwili jest to unormowane, jest wpisane dziesięć minut.
W ciągu pierwszego miesiąca obowiązywania stref płatnego parkowania parkomaty pobrały łącznie ponad sześćdziesiąt jeden tysięcy złotych i zostały użyte blisko trzydzieści tysięcy razy. pięćdziesiąt sześć procent transakcji wykonano za pomocą monet, czterdzieści trzy procent to płatności kartą bądź za pomocą aplikacji. Karty Mieszkańca Tczewa użyto ponad pięć tysięcy razy. Liczba samochodów z tablicami rejestracyjnymi G T C, które skorzystały z płatnych miejsc parkowania, stanowi blisko sześćdziesiąt procent ogółu. Do tej pory wydano około sto abonamentów dla mieszkańców Starego Miasta. Najczęściej opłaty są uiszczane w parkometrach w obrębie ulic Żwirki, Obrońców Westerplatte i Pomorskiej.